Dzień dobry Państwu, witamy w naszym programie publicystycznym I co, i co, i co, i co? Gościmy dzisiaj mnie, który to wypowie się na temat przyszłości Unii Europejskiej. Otóż zatem więc, po 7 miesiącach harówy zakończyła pracę grupa refleksyjna do spraw przyszłości Unii Europejskiej. <laughs> Haha, nawet nie wiedzieliście, że taka grupa istnieje. Was to nic nie interesuje. A ministrowie spraw zagranicznych sporządzili 8-stronicowy raport końcowy, z tym, że tak sformułowano postulaty, by pozbawić je jakiejkolwiek treści. Brzmią one mniej więcej tak. Należy coś tam, coś tam, coś tam, tylko nie powiedzieli jak. Zżymają się komentatorzy. No to ja się, słuchajcie, załamałem. Komentatorzy mylą grupę refleksyjną z naradą u sołtysa w sprawie zabawy w remizie. U sołtysa odpowiada się konkretnie na konkretne pytania. Ile to będzie kosztować? Którzy chłopcy pójdą w pierwszym szeregu na bój jakby co? Jak wyglądają tabletki gwałtu i że nie należy ich samemu zażywać, bo nie. No. Taka narada u sołtysa jest konkretna, a więc prymitywna, bez klasy, bez jakiegoś elementarnego flowu. A uczestnicy grupy refleksyjnej to ludzie wykształceni. Politycy nie mogą sobie pozwolić na jasne sformułowanie, bo by ich uznano za bezrefleksyjnych grząsiów. Bo co by musieli napisać w tym raporcie o przyszłości Unii, gdyby chcieli być konkretni i szczerzy? No musieliby napisać, kurde, nic nie wiemy, odpieprzcie się. No. No ale to sformułowanie właśnie rozwinięto w okrągłe zdania na 8 stronach. No i jakaś tam klasa na szczęście została zachowana. I to za całkiem przyzwoite pieniądze.